Polska firma Dobry Czas oferuje kompleksowy zakres komponentów automatyki GOTI. Oferta firmy Dobry Czas obejmuje nowoczesne jedno- i wielofunkcyjne przekaźniki czasowe, czujniki kontroli i zaniku faz oraz przekaźniki nadzorcze napięcia i temperatury, przekaźniki pośredniczące i moduły wieloprzekaźnikowe, przekaźniki programowalne jedno- i dwukanałowe, panele i moduły układów samoczynnego załączania rezerwy, wskaźniki zasilania dla sieci napięcia stałego, sieci jednofazowych i sieci trójfazowych. Produkty firmy Dobry Czas są przyjazne dla użytkownika, czyli proste w obsłudze, wielofunkcyjne, dostępne w wersjach wielostykowych, z uniwersalnym napięciem zasilania. Na rynku wyróżnia nas cena, przede wszystkim cena, dostępność i niezawodność. Oferta jest kompleksowa, umożliwia wybór optymalnego rozwiązania. Charakteryzuje się niespotykanym na rynku stopniem uniwersalności. Standardowa obudowa jednomodułowa dla wszystkich wykonań oznacza daleko posuniętą miniaturyzację. Wspieramy naszych klientów poprzez szkolenia learningowe, porady techniczne umieszczane na portalach społecznościowych i w naszych internetowych serwisach tematycznych. Zapraszamy Państwa do odwiedzenia naszych stron i zakupu naszych komponentów. Dziękujemy.